Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale. Ja mam na imię Natalia, jestem tarocistką i rytualistką. Poprosiłam karty o najbardziej potrzebne wskazówki dla każdej osoby, która trafi na ten przekaz. I już wiem, że to czytanie będzie niesamowite, dlatego że nadchodzi czas zmian w Twojej relacji. Kochana, chcę podzielić się z Tobą wskazówkami. Daj mi znać w komentarzu, które z nich najbardziej z Tobą rezonują, a jeżeli potrzebujesz indywidualnej analizy swojej sytuacji uczuciowej, danej relacji, to zapraszam Cię na prywatne czytanie tarota. Więcej znajdziesz na nataliaradzi.pl. Jeśli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to cieszę się, że spotykamy się, a jeżeli jesteś po raz kolejny, to bardzo mi miło i kochana, zapraszam Cię do rozkoszowania się wskazówkami. Mam nadzieję, że będzie to relaksujący czas, jednocześnie pełen ciekawych refleksji na temat Twojej relacji, Twojego życia uczuciowego i mężczyzny, którego masz w swoim sercu, bo tak jak mówiłam, idą zmiany. Idą zmiany, on wycofał się z Waszej relacji. Na początku widzę, że dawał od siebie dużo, ale później stopniowo wycofywał się. Może mieć też takie momenty, gdzie faktycznie naprawia swoje błędy, ale tak jakby kręcił się w koło. No i w końcu przyszło to, że tak bardziej się wycofał, schował się przed Tobą, wysyła masę sprzecznych sygnałów, ale widzę, że jest w nim dużo tęsknoty za tymi czasami, kiedy było dobrze między Wami. I ta tęsknota jest prawdopodobnie właśnie taką motywacją do tego, żeby zacząć analizować swoje zachowanie. On chce troszeczkę teraz się zmienić w takim sensie, że jakby pozostawić tą swoją wersję, która boi się miłości, ma wątpliwości. Nie zmieni się całkowicie, zupełnie jako człowiek, może nie będzie tak bardzo otwarty i uczuciowy jak niektórzy, natomiast zaczyna pod wpływem właśnie takiej intencjonalnej analizy dostrzegać swoje błędy, błędy w swojej postawie, zaczyna zauważać, że w sumie nie jest dobrze, że było dobrze, a teraz czuje się znowu samotny, to życie jednak jest puste i okazuje się, że wcale nie jest jemu łatwo tak w pojedynkę. No i teraz widzę, że bardziej też docenia Ciebie, może już powrócił, może już się odezwał, dał Ci jakiś sygnał, może dopiero to się wydarzy. Tutaj kolektywnie natomiast widzę, że będzie zmiana w takim zakresie postrzegania Ciebie, tak? Czyli bardziej zacznie doceniać, może zacząć faktycznie chcieć też to Tobie przedstawić, niekoniecznie słowami, może nawet bardziej czynami w sumie dobrze. I widzę też, że on dojdzie do takich wniosków, jeśli już do nich nie doszedł, ale dojdzie do takich wniosków, że może nie jesteś idealna, ale dajesz mu tak dużo ciepła, zrozumienia, że on chce zaakceptować Ciebie w pełni. Nie chce, żebyś zmieniała się dla niego, nie chce, żebyś zmieniała swoje cechy charakteru czy jakieś cechy wyglądu, tylko właśnie to wszystko, co wcześniej uważał, że może Was podzielić, może jakaś Twoja emocjonalność, czy chęć budowania relacji takiej stabilnej, na którą on jeszcze nie jest gotowy. Także to wszystko, co wcześniej myślał, że Was dzieli, teraz doceni w Tobie i będzie właśnie chciał Ciebie takiej prawdziwej, z całym przekrojem, wachlarzem wszystkich Twoich emocji, Twoją osobowość, tak jak też mówiłam, wygląd, to wszystko dla niego staje się coraz bardziej takie realne i coraz bardziej zaczyna właśnie doceniać to, co już tak naprawdę miał, tylko wtedy próbował jakby umniejszyć temu uczuciu. I to wszystko działo się z obawy, pod wpływem lęku, że no nie udźwignie tej relacji. Ale jest tutaj pewien minus, cały czas on mierzy się z takim swoim wewnętrznym wahaniem. Cały czas, kiedy już wewnętrznie przychodzi do niego takie uczucie większej gotowości, no to on wtedy jednak znowu wpada w te myśli, zastanawia się, Obawia się też tego, czy zostanie przyjęty. Także ten czas zmian, on może jeszcze się nie dzieje, tak jak na początku powiedziałam, on nadchodzi, bo może te zmiany jeszcze nie dzieją się tak mocno, realnie i namacalnie właśnie dlatego, że on musi naprawdę dojrzeć do pewnych rzeczy, do tych deklaracji też, których Ty potrzebujesz, ale on finalnie dostrzeże to, że naprawdę we dwójkę jesteście mocniejsi. Widzę chęć stabilizacji, chęć właśnie budowania czegoś wspólnie i to czegoś takiego głębszego, więzi również duchowej, emocjonalnej. On już nie chce być taki niestabilny, tak skakać po różnych emocjach. On wreszcie chce zaznać tego spokoju, który też wcześniej mu pokazałaś, ale wtedy no, nie miał, tak jak mówiłam, w sobie jeszcze pełni zrozumienia dla tego, ile Ty możesz mu dać. Zobaczmy sobie jeszcze, jakie są wskazówki tutaj dla Ciebie. To, jak sama siebie oczywiście traktujesz, to jest niezwykle istotne. Jeżeli potrzebujesz docenienia, akceptacji, to zastanów się, czy dajesz to sama sobie, czy jesteś dla siebie łaskawa czy surowa. Dużo mówi się o tym, żeby być dla siebie dobrą, żeby być taką przyjaciółką dla samej siebie, ale no właśnie, jak bardzo to jest prawdziwe? Czy to jest tylko taka próba przekonania się do tego, żeby być dla siebie miłą, czy realnie to są prawdziwe przekonania, które już wypracowałaś na nowo, ponieważ my zawsze mamy jakieś negatywne przekonania do przepracowania i trzeba je zamienić tymi pozytywnymi. Zwróć też uwagę na połączenie z naturą, na takie nawodnienie, nasycenie się, odpoczynek, zadbanie o samą siebie od wewnątrz. I zarówno tutaj chodzi o ciało, jak i umysł, bo w momencie, kiedy Ty wzrastasz, kiedy Ty nabierasz spokoju, jasności, klarowności, Kiedy wzrastasz mentalnie i również fizycznie, zdrowotnie, stajesz się taką postacią, która nie tylko przyciąga do siebie te najlepsze sytuacje, ale taka postać ma też wpływ na swoje otoczenie, czyli osoba, która może mierzy się z jakimiś swoimi problemami, barierami, tak jak Twój ukochany, pod wpływem Twojej energii może nabierać więcej jasności, pewności, klarowności. Im bardziej Ty jesteś zaopiekowana, nasycona, tym lepiej funkcjonuje Twoja relacja. Nie zapominaj też o lekkości, o zabawie, o pielęgnowaniu swojej kobiecości. Jaka jest Twoja ulubiona muzyka? Co gra Tobie w duszy? Dosłownie, ale i w przenośni. Co płynie z Twojego serca? Jaka tam pokazuje się tęsknota? Co jest jeszcze, co wymaga przepracowania? Może jakiś żal do niego, może jakiś lęk. Temu wszystkiemu trzeba się przyjrzeć, to trzeba usłyszeć, trzeba się z tym oswoić i zaakceptować, a może nawet polubić właśnie jako taką muzykę swojej duszy, swojego serca. Czasami to może być coś radosnego, ekspresyjnego, a czasami są to smutne dźwięki, ale je też trzeba poczuć, usłyszeć. Trzeba usłyszeć samą siebie. Co dzisiaj Tobie mówi Twoje serce, co Ci podpowiada. Daj sobie to, choćby to była taka najdrobniejsza rzecz, uwaga, łagodność. To wszystko jest bardzo potrzebne i nie można zaniedbywać samej siebie właśnie w tej ścieżce takiego pracowania nad relacją, prawda? Bo nasycanie samej siebie jest też poniekąd nasycaniem relacji. Opieka nad sobą to są ważne aspekty, kochana. I myślę, że przekazałam Ci już wszystkie wskazówki, które pokazały się na dzisiaj. Daj mi znać, jak ten przekaz z Tobą rezonuje, podziel się w komentarzu. Daj też znać, jaki może aspekt chciałabyś poruszyć tutaj na kanale w kolejnych czytaniach. Czytam wszystkie komentarze, także będzie mi miło, jeśli podpowiecie może coś, czego chcecie się dowiedzieć. Więcej o mnie, o mojej ofercie na nataliaradzi.pl. Nie zapomnij też zasubskrybować tego kanału i kliknąć dzwoneczka, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych treściach. Dla mnie, dla tego kanału to jest wsparcie.
Niech moje filmy płyną do wszystkich serc, które tego potrzebują. Możemy wspólnie tutaj rozwijać się i wzrastać. Taki też jest mój cel, aby każdy znalazł tutaj dla siebie wsparcie tarotowe, wskazówki od kart i miło spędzony czas. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie. Trzymaj się, piękna duszo. Bye, bye.